W latach 70. Polska wyglądała inaczej niż dziś. Na ulicach i wsiach wciąż można było spotkać ludzi wykonujących zawody, które stopniowo znikały. Choć niektóre z nich miały jeszcze wielu klientów, inne trwały już tylko siłą przyzwyczajenia. Dziś trudno uwierzyć, że były częścią codzienności. W tym filmie przypomnimy 10 zajęć, które można było spotkać w Polsce lat 70. W latach 70. po polskich ulicach wciąż chodzili ostrzyciele noży i nożyczek. Najczęściej byli to starsi mężczyźni z niewielkimi wózkami lub rowerami, do których przymocowane było specjalne koło do ostrzenia. Charakterystyczny dźwięk osełki niósł się po osiedlach i wsiach. Brzęczenie metalu o kamień było sygnałem, że można podejść i oddać kuchenne noże, nożyczki krawieckie czy nawet drobne narzędzia rolnicze. Ich praca była szybka i precyzyjna, a ostrze po takim zabiegu potrafiło służyć jeszcze długo. Dla wielu gospodyń domowych było to ważne, bo w czasach PRL-u nowe noże czy nożyczki nie były łatwo dostępne i często trzeba je było używać latami. Ostrzyciele byli też częścią miejskiego krajobrazu. Pojawiali się niespodziewanie i znikali, zostawiając po sobie świeżo naostrzone narzędzia. Ich zawód powoli zanikał, bo coraz więcej ludzi kupowało nowe akcesoria zamiast naprawiać stare, ale w latach 70. wciąż mieli swoich wiernych klientów. Wspominani są dziś z nostalgią. Ich obecność przypominała, że dawniej nawet najprostsze przedmioty miały swoją wartość i zamiast wyrzucać, starano się je odnawiać. Ostrzyciel z charakterystycznym rowerem i iskrzącym się kamieniem to obraz, który w pamięci starszego pokolenia wciąż budzi uśmiech i poczucie powrotu do tamtych czasów. W latach 70. na wsiach i w mniejszych miasteczkach wciąż można było spotkać bednarzy, czyli rzemieślników zajmujących się wyrobem beczek, balii i wiader z drewna. Warsztaty pachniały żywicą, świeżo ciętym drewnem i metalowymi obręczami, które spinały całość. Beczki były wtedy niezbędne, służyły do kiszenia kapusty, ogórków czy przechowywania wody i zboża. Bednarz musiał mieć niezwykłą precyzję. Każdy klepek należało idealnie dopasować, aby naczynie było szczelne i trwałe. W czasach PRL-u, gdy plastik i metal dopiero zdobywały rynek, drewniane wyroby wciąż stanowiły ważną część gospodarstwa domowego. Choć zawód ten powoli zanikał, w latach 70. bednarze nadal mieli swoich klientów, szczególnie na wsiach, gdzie beczki były częścią jesiennych przygotowań do zimy.
Pojawienie się fabrycznych plastikowych pojemników i emaliowanych garnków sprawiło jednak, że ich usługi stawały się coraz mniej potrzebne. Wielu bednarzy przekwalifikowało się, inni zamykali warsztaty. Dziś ich dzieło można zobaczyć głównie na targach rzemiosła albo w skansenach, ale starsze pokolenie doskonale pamięta, jak beczka zrobiona przez lokalnego mistrza stała w piwnicy i pachniała świeżą kapustą albo kiszonymi ogórkami. To zawód, który w latach 70. jeszcze żył, ale już wtedy był świadkiem własnego końca. W latach 70. w Polsce wciąż żywa była tradycja ręcznego haftu i koronkarstwa. Choć przemysł tekstylny produkował coraz więcej tkanin i gotowych zdobień, w wielu regionach, zwłaszcza w Łowiczu, na Kurpiach czy w Koniakowie, hafciarki i koronczarki były częścią lokalnej kultury. Ich praca wymagała niezwykłej cierpliwości i precyzji. Z kolorowych nici powstawały kwiatowe wzory na obrusach, serwetach i strojach ludowych, a delikatne koronki zdobiły kołnierzyki, bieliznę czy firanki. W wielu domach haftowana serweta na stole była dumą gospodyni i oznaką dbałości o tradycję. Hafciarki i koronczarki miały jednak coraz trudniej, fabryczne wyroby były tańsze i łatwiej dostępne, a młodsze pokolenie nie zawsze chciało uczyć się tej sztuki. Mimo to w latach 70. wciąż można je było spotkać na targach, odpustach i kiermaszach, gdzie sprzedawały swoje prace. Były symbolem połączenia codzienności z kulturą ludową, przypominając, że piękno może tkwić w najdrobniejszych szczegółach. Dziś ich dzieło podziwia się głównie w muzeach i na festiwalach folkloru, ale dla wielu starszych ludzi widok haftowanej serwety to powrót do domu rodzinnego i czasów, gdy każdy stół miał swój unikalny charakter dzięki pracy kobiecych rąk. W latach 70. na polskich wsiach wciąż można było spotkać kuźnie, a ich sercem byli kowale. Choć konie powoli znikały z gospodarstw, wciąż trzeba je było podkuwać, a narzędzia rolnicze naprawiać. W kuźniach pachniało rozgrzanym żelazem i węglem drzewnym, a rytmiczny stuk młota o kowadło słychać było z daleka. Kowal nie tylko podkuwał konie, ale też dorabiał części do pługów, ostrzył lemiesze i naprawiał siekiery czy motyki.
Był niezbędny w każdej społeczności wiejskiej, mistrz ognia, siły i cierpliwości. Jednak już w latach 70. rola kowali zaczęła maleć. Traktory zastępowały konie, fabryczne narzędzia były łatwiej dostępne, a wiejskie kuźnie stawały się coraz rzadsze. Mimo to wielu ludzi wspomina kowali jako postacie niemal legendarne, potężnych mężczyzn, którzy jednym uderzeniem młota nadawali kształt kawałkowi stali. Dla dzieci zaglądanie do kuźni było przygodą, bo widok iskier lecących spod młota robił ogromne wrażenie. Dziś kowalstwo wiejskie praktycznie wymarło, pozostając raczej sztuką pokazową w skansenach i na festynach. W latach 70. jednak kowale byli jeszcze codziennością i ważnym ogniwem życia gospodarczego. W latach 70. garncarstwo w Polsce było już zawodem zanikającym, ale wciąż można było spotkać rzemieślników, którzy ręcznie lepili naczynia z gliny. W małych warsztatach, najczęściej przy domach, unosił się zapach wilgotnej ziemi i dymu z pieca do wypału. Garncarze tworzyli misy, dzbany, garnki i gliniane donice, które były niezbędne w gospodarstwach. Glina, obracana na kole garncarskim, pod wprawnymi palcami zmieniała się w kształtne naczynia, a każde z nich było inne, unikalne. Choć już wtedy w sklepach pojawiały się emaliowane garnki i aluminiowe naczynia, wielu ludzi wciąż ceniło wyroby z gliny za ich naturalność i trwałość. Garncarze wiejscy mieli swoją klientelę głównie wśród starszych pokoleń, które przyzwyczaiły się do tradycyjnych form. Ich produkty trafiały też na jarmarki i odpusty, gdzie sprzedawano je obok haftów czy wyrobów kowalskich. Jednak coraz mniej młodych chciało uczyć się tego wymagającego rzemiosła. Praca była ciężka, a zyski niewielkie. Dlatego już w latach 70. zawód ten uchodził za odchodzący. Dziś garncarzy można spotkać niemal wyłącznie w skansenach lub podczas pokazów rękodzieła, ale starsze pokolenie doskonale pamięta, że kiedyś gliniane garnki były codziennością, a nie ciekawostką. W latach 70. w Polsce rymarze wciąż odgrywali ważną rolę, zwłaszcza na wsiach i w mniejszych miastach. Byli mistrzami obróbki skóry, szyli siodła, uprzęże dla koni, paski i torby, a czasem nawet elementy odzieży roboczej.
W jakich warsztatach pachniało garbowaną skórą, smołą i woskiem używanym do impregnacji nici. Każdy produkt był ręcznie robiony i wyjątkowy, a rymarz znał się na wytrzymałości materiału lepiej niż ktokolwiek inny. W epoce PRL-u, kiedy konie powoli znikały z gospodarstw, rymarze nadal mieli klientów, rolników, woźniców czy ludzi potrzebujących solidnych skórzanych wyrobów, które mogły służyć przez lata. Jednak zmieniające się realia gospodarcze sprawiały, że rymarstwo traciło znaczenie. Fabryczne paski czy torby pojawiały się w sklepach, a coraz mniej ludzi potrzebowało siodeł i uprzęży. Mimo to w latach 70. zawód ten jeszcze żył. Wielu rymarzy pracowało w małych zakładach usługowych, gdzie przyjmowali zamówienia na naprawy i nowe wyroby. Dziś rymarzy spotkać można głównie w skansenach albo jako rzemieślników artystów, którzy kontynuują tradycję. Starsze pokolenie pamięta ich jednak jako zwykłych fachowców, bez których trudno było wyobrazić sobie życie na wsi. To zawód, który w latach 70. był jeszcze obecny, ale już wtedy czuło się, że powoli odchodzi w przeszłość. Choć w latach 70. w Polsce pojawiały się już pierwsze pralki automatyczne, wiele rodzin wciąż korzystało z pralni zbiorowych. Tam pracowały praczki, kobiety, które na co dzień zmagały się z tonami pościeli, obrusów i odzieży. W dusznych pomieszczeniach pełnych pary i zapachu mydła ciężką pracą szorowały ubrania w balii lub obsługiwały proste maszyny wirujące. Dźwięk chlupiącej wody mieszał się z rozmowami, a praca była wyczerpująca, wymagająca siły i cierpliwości. Praczki miały swój rytm. Najpierw namaczanie, potem pranie, płukanie i wreszcie rozwieszanie lub oddawanie do magla. Ich zawód powoli zanikał, bo coraz więcej rodzin kupowało własne pralki, ale w latach 70. pralnie zbiorowe nadal działały w wielu miastach i miasteczkach. Były miejscem nie tylko pracy, lecz także spotkań. Kobiety wymieniały się tam nowinkami i plotkami, a dzieci często towarzyszyły matkom, bawiąc się w kałużach wody. Dziś zawód praczki praktycznie nie istnieje, ale w pamięci starszych ludzi pozostał jako symbol codziennego trudu i wspólnoty. To przykład tego, jak zwykła czynność, dziś wykonywana przez maszynę w domu, kiedyś była ciężką pracą wykonywaną przez całe grupy kobiet, które dzięki swojej wytrwałości wspierały codzienne życie setek rodzin.
W Polsce lat 70. kominiarz był postacią dobrze znaną, pojawiającą się regularnie w miastach i na wsiach. Ich zadaniem było czyszczenie kominów w domach i blokach, co było nie tylko kwestią higieny, ale i bezpieczeństwa. Zatkany komin mógł prowadzić do zaczadzenia lub pożaru. Kominiarze chodzili od mieszkania do mieszkania, ubrani w czarne stroje robocze z charakterystycznymi szczotkami na linach. Często wchodzili na dachy, by udrożnić przewody wentylacyjne, a dzieci z zaciekawieniem patrzyły na ich odwagę i sprawność. Powszechnie wierzono, że spotkanie kominiarza przynosi szczęście. Wystarczyło złapać się za guzik. Choć ich praca była trudna, brudna i wymagająca odwagi, kominiarze cieszyli się dużym szacunkiem. Administracje osiedlowe i spółdzielnie mieszkaniowe obowiązkowo zamawiały ich usługi kilka razy w roku, więc kominiarze byli stałym elementem życia codziennego. W latach 70. ich zawód był jeszcze potrzebny, ale powoli zaczął się zmieniać. Wraz z modernizacją budownictwa i nowymi systemami grzewczymi pracy było coraz mniej. Dziś kominiarze istnieją, lecz ich rola jest marginalna, a dawniej byli nieodzowni. Starsze pokolenie pamięta ich nie tylko jako fachowców od kominów, ale też jako symbol dziecięcych przesądów i chwil, gdy całe podwórko wypatrywało czarnego człowieka z uśmiechem. W Polsce lat 70. recykling wyglądał zupełnie inaczej niż dziś. Po osiedlach i ulicach chodzili zbieracze złomu i butelek, nawołując charakterystycznym głosem butelki, gazety, szmaty. Ludzie wynosili im puste butelki po piwie i oranżadzie, stare gazety, szmaty czy metalowe przedmioty, które później trafiały do punktów skupu. Był to sposób na dorobienie kilku złotych, ale także codzienna pomoc dla rodzin, które nie miały stałej pracy. Zbieracze nosili ze sobą worki, a czasem jeździli wózkami, w których gromadzili zdobycze. Ich obecność była czymś naturalnym i wpisanym w krajobraz miast i miasteczek. Choć nie mieli prestiżu, pełnili ważną rolę. Odzyskane surowce wracały do obiegu, a szklane butelki były ponownie napełniane. Zbieracze złomu i butelek stanowili nieformalny element gospodarki obiegu zamkniętego, zanim ktokolwiek używał tego terminu. Dla dzieci ich nawoływania były sygnałem, że można szybko pobiec po butelkę i dostać za nią parę groszy na lody albo oranżadę.
W latach 70. zawód ten był powszechny, choć traktowany jako margines społeczny. Dziś zastąpiły go profesjonalne punkty recyklingu, ale wspomnienie ludzi z workami na plecach, którzy przemierzali podwórka w poszukiwaniu surowców, pozostaje częścią nostalgii starszego pokolenia. W latach 70. aparat fotograficzny był dobrem rzadkim i kosztownym. Niewiele rodzin miało własny sprzęt, a zdjęcia robiło się głównie przy wyjątkowych okazjach. Dlatego tak ważną rolę odgrywali fotografowie uliczni, ludzie z aparatami na szyi, których można było spotkać na deptakach, w parkach czy przy głównych placach miast. Ustawiali przechodniów na tle fontan, pomników albo zieleni i w kilka sekund zatrzymywali moment w kadrze. Często mieli ze sobą małe taborety albo dekoracje, które dodawały zdjęciom uroku. Wiele rodzinnych albumów z tamtych lat pełne jest właśnie takich ujęć, robionych spontanicznie podczas spaceru. Fotografowie uliczni żyli z szybkiej pracy. Klient płacił niewielką kwotę, a odbiór odbitek następował po kilku dniach w wyznaczonym punkcie. Choć konkurencja rosła, w latach 70. wciąż byli bardzo potrzebni, bo pozwalali ludziom zachować wspomnienia z codziennego życia, a nie tylko z oficjalnych uroczystości. Ich obecność tworzyła atmosferę miasta. Aparaty błyskające na tle spacerujących rodzin były stałym elementem niedzielnych popołudni. Dziś, gdy każdy ma aparat w telefonie, trudno wyobrazić sobie taką usługę, ale dla starszego pokolenia to właśnie ci fotografowie dali pierwsze, często jedyne zdjęcia z dzieciństwa i młodości.